Dear Norma Jean.
Droga Normo Jeane, jeszcze nigdy nie pisałem trudniejszego listu.
Honestly, I do not know why I'm contacting you now after so many years.
Sam nie wiem, dlaczego kontaktuję się z tobą po tylu latach.
The truth is that I've suffered a heart attack and I have contemplated my life with gravity.
Ale przeszedłem zawał i zacząłem się zastanawiać nad swoim życiem.
I cannot say I am proud of my behavior in all cases.
Nie mogę powiedzieć, żebym zawsze był z siebie dumny.
Oh, it's him.
To od niego.
I am your father, Norma Jean, and I have here before me an interview with Marilyn Monroe in the new pageant.
Jestem twoim ojcem. Mam przed sobą wywiad z Marilyn Monroe w najnowszym Pageant.
Reading it, it brought tears to my eyes.
Czytałem go ze łzami w oczach.
You said that your mother has been hospitalized and you do not know your father,
Powiedziałaś, że twoja matka skończyła w szpitalu, a ojca nie znasz, ale zawsze na niego czekasz.
although you await him with every passing hour. Oh, my poor daughter.
Moja biedna córeczko.
I did not know.
Nie wiedziałem. To od niego.
It's him. I knew.
Wiedziałam.
Watching over me.
Czułam, że mnie chroni przez wszystkie te lata.
I felt it.
I will contact you again soon, Norma Jean, in person.
Niedługo skontaktuję się z tobą osobiście.